Czołem, panowie.
Coś ty taki zmartwiony, Solejuk. Stało się coś?
A bo widzicie, problem mam. Znalazłem 8 dych. I teraz nie mogę się zdecydować, co zrobić z takim majątkiem. Czy zainwestować w co może, czy po prostu przepić.
A no, trudny to wybór, trudna zgoda, Solejuk. No, jak się nie odwrócisz żyć z tyłu? Aczkolwiek zdaje mi się, że możesz zainwestować. Tyle, że w siebie, czyli no, przepić po prostu.
O, i to jest dobra myśl, panie Stachu.
Ty, Solejuk, a skądżeś ty właściwie wyczasnął te 8 dych, he?
W torebce żony leżało se. To se wziąłem.
Niesamowite to je, panowie. Jakie to cuda i niespodzianki w damskich torebkach się znajdują.
Oj tak. Panowie, a słyszeliście wy, co ten Fabian Duda znowu ponawymyślał? No, cała wieś w tych jakichś jego plakatach poobklejona.
Jak Duda, to coś z tą Unią całą związane.
Tak po prawdzie to ja nie wiem, ale chyba tak. Do Poznania mamy my jechać. Tam jest jakaś organizacja, czy jakie takie coś. I oni robią taki no jubileusz, czy jakie takie inne cholerstwo.
Oj, Hadziuk, no nie siej dezinformacji. Po prostu o przednią zabawę się rozchodzi i tyle.
O mamojciu, to fajne jest. O jaką zabawę? Mów pan, panie Stachu.
Ano, organizacja studencka europejska taka. AEŻ się nazywa i obchodzi swoje 26. urodziny. Z tej racji zapraszają wszystkich do Poznania na świetną zabawę. Piękna inicjatywa, trzeba przyznać. O, jak to dobrze, że mamy jeszcze taką zdolną młodzież. Aż się łezka w oku kręci. No to zdrówko, panowie.
O, tam są! To tam! Nieroby wstrętne! Hadziuk do domu! Kozy pilnować, ale już!
Pietrek! Ty gamoniu! Dzieciakami nie ma kto się zająć. Ja muszę iść na zakupy, do chałupy wracać. Raz, dwa!
Chłopaki, spierdzielamy!
Ale dokąd my uciekniemy, psia mać?
Za 10 minut ostatni PKS do Poznania jedzie.
Jedziemy na tą imprezę. Tam nas nie znajdą.
Co racja, to racja. A pobawić się można. Będzie po trochu.
Świetna inicjatywa, Solejuk. Zaiste to chyba zrządzenie losu, że znalazłeś te 80 złotych, bo tyle właśnie należność za ową zabawę wynosi. A jeśli i wy chcielibyście pobawić się, pohulać razem z nami, to serdecznie zapraszamy na 26. urodziny AEŻ Poznań.
A i pobawić się będzie można, jak na jakim weselu.
Zapraszamy!